Cześć! Cześć Kacper.
Cześć.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tajga, a to jest hurtworld z Kacperkiem, bo Kacperek przypadł wam do gustu bardzo w CS-ie. Przypadłeś?
Witam, miło mi bardzo poznać widzów Tajgi.
<laughs> Sam sprawdzałeś przed chwilą odcinek, wchodziłeś tam?
Sprawdzałam.
O, no i widziałeś? Ludzie tam bardzo miło zareagowali. Także jak ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam na tamten film. I słuchajcie, sprawa wygląda tak. Mamy małą chatkę na oficjalnym serwerze i sytuacja wygląda tak, że nam bazę zniszczyli na początku, no, znaczy wcześniej.
EUS.
Moim chłopakom zniszczyli bazę, bo coś tam chyba się nie polubili z kimś i poszli teraz się pobawić na jakiś tam serwer razy 100 drop, tak? I Kacperek powiedział, żebym sobie wbił tutaj na Westa, on zrobił małą chatkę i żebyśmy sobie nagrali razem.
Dokładnie.
A że wszyscy lubią Kacperka, tak, to jest ten Kacperek, to sobie nagrywamy, tak?
Dokładnie, a ja też miałem tutaj taką historię, że bazę mi też zrajdowali. 5 C4, kurde. Te ryże potrzebowali. Ja na Chińczyków mówię ryże, bo to takie ryże, no.
<laughs> Ja teraz pokazuję, co mam tam w skrzynkach. Biednie, ale mimo wszystko jest detonator. Także nie macie się o co martwić ludzie, kto będzie chciał zniszczyć tę bazę, bo zanim odcinek zostanie wrzucony, to my go już sprzedamy, także nic tutaj nie będzie. Jaki Kacper jest plan?
Dobrze, to może chodźmy.
A ktoś jest pod domem.
O!
Masz jakieś strzały? Zabilibyśmy go.
Bambik.
Bambik, a to niech idzie.
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
A ja nie mam siekierki, wiesz? I strzał nie mam.
Dobra, chodźmy.
Daj mi siekierkę. Chodź, dawaj siekierkę i dawaj strzały.
No dobra.
Bo tak to nie będzie dało się kogoś zabić. 9 strzał to trochę mało.
Dam ci 13.
Dobra, ja sobie zrobię strzały, ty...
13 strzałek.
Ja zrobię strzały, ty zrób siekierkę, okej?
Ja sobie też żelazny może przy okazji zrobię.
Tak, a ty chcesz jakieś strzały, Kacper?
Ja mam.
Dobra, ja sobie zrobiłem 39, mam, okej.
Czekaj, gdzie jest drewno?
Żelazo i drewno jest... Wyrzuciło mnie! Jej. Już mam downloading. Co? Coś dzieje, coś dzieje.
Kiedy wejdziesz?
<laughs>
Bo zaraz będzie noc.
Już wchodzę. Właśnie, bo przeczekaliśmy całą noc, a zaraz wiesz, wyrzuci mnie i będziemy czekać. Jeju, już wchodzę. Spokojnie. Już jestem.
Pyka, pyka.
<laughs> Okej, dobra, to wbiliśmy. To czekaj, Kacper, bo wczytają mi się rzeczy i zrobimy sobie tam siekierkę. Ale ogólnie tak, bo ty zaproponowałeś nagrywanie tego odcinka i opowiedz mi tutaj, co będziemy robić wszystkim.
W odcinku się odbędzie trzyetapowy odcinek.
<laughs>
Pierwszy to będzie drewienko i spotkanie bambików. Bambiki jak zawsze próbują uciekać, ale zawsze pierdzielnę dzidą albo skoczę na małysza z górki.
Już z górki.
Drugie. Pokażemy moją zrajdowaną bazę, którą przejdziemy i pochodzimy często po hangarach, żeby poszukać jakichś kółeczek, silniczków albo różnych pierdół.
Tak to będzie.
Ej, skum... Aha, to są strzały, właśnie zdziwiłem się. Czemu mi się siekierka nie robi, okej. Dobra, bo tak się przysłuchałem. Okej, mam siekierkę, to lecimy. Kacper, prowadź. Bo dzisiaj to jest twój odcinek, ja tu tylko gościnnie. Ja tu tylko nagrywam. Jak przy rajdzie z Liazalem, jak mi wszyscy mówili. Że on ty przyszedł tylko nagrać.
Okej.
No i tak przyszedłem tylko do Kacperka nagrać.
Chodź za mną, Tajgus.
No dobra, będę. Follow me, follow me. Pędzę. Że mi jakoś nie wyrzucało, bo znowu będę musiał ciąć ten materiał.
No mercy chyba ornął.
<laughs> Oj, oj, przepraszam! Nie chciałem.
Młodych bijesz.
<laughs> On ich bije. Dziecko bijesz?
Co?
<laughs> Dziecko bijesz? <laughs> Okej, dobra, no chodź może najpierw na hangary, a potem pójdziemy właśnie do tej bazy, jak wrócimy znowu pójdziemy na hangary.
A którą ręką ci? Drewienko, chodź tutaj, Tajguś. Albo rozdzielmy się i przy namiocie się spotkamy.
Dobra, dobra. Czy czekaj. Hangary? Czekaj, jak ty, trzy etapy. Hangary, polowanie na bambików i co tam jeszcze było?
Pokazane bazie i drewno.
Aha, i pokazanie bazy, okej. Dobra. A tu chyba już ktoś okradł te rzeczy wszystkie. Aha, czekajcie, bo nie mam stabilnych FPS-ów, już mam stabilne FPS-y, okej. Bo wiesz co, ta gra jest taka niestabilna, że jak nagrywam, to mam po 70 FPS-ów, ale mi skaczą. Cześć, cześć, koledzy! Kolego, nie denerwuj się, Andrzejku!
Co jest?
Nie rób głupot, my idziemy, już sobie zbieraj tutaj, na spokojnie.
Ej, daj mi naboje do emki, co? Bo
A skąd ja mam ci wziąć naboje demki?
dropiłeś tu przed chwilą.
No, daj mi lepiej siekierę zwykłą.
Nie mam.
Widzisz, Kacper? Oni tylko potrafią osądzać ludzi.
Chodźmy stąd, to są bydlaki.
Da, chodź, on nas zabije zaraz. Także w ogóle gramy sobie tutaj.
Pa, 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 pa.
Oj, jego lejemy, jego lejemy. I dawaj, dawaj, dawaj.
Lejemy.
Jezus, ale mam lagi. O Jesus. Dzik mnie bije. Fuck. Dobra.
Bić się, bić się, bić się.
Dobra.
Tam, ja oglądam.
Ale nie pomagaj.
Dobrze.
Krótko z nim będzie. Patrz, patrz jak ucieka.
Pa, pa, pa. Oj.
Oj, ale bym dostał kołucha. Dobra, uuu, nice, Kacper.
Masz.
Ale kurde, drop poleciał z niego.
No. Ej, masz jakieś pierdoły? Możesz nam rzucić.
Nie mam nic.
Dobra, to fistaszio, to tam powodzenia.
Nie będziemy się tutaj wyjaśniamy panów.
Właśnie, nie będziemy się prosić.
Czekaj, coś tu.
No ja bym do niego nie skakał, Kacper, bo on nas zgasi szybko.
A tam.
<laughs> To.
Jeden telefonik i wiesz.
Tak, bo Kacper tutaj zna Liazala i to są koledzy i tak dalej. Także możesz opowiedzieć swoją historię, jak to się znalazło, że my tutaj gramy sobie we dwójkę.
Łe, to długa historia jak ruski wrzop, powiem ci.
Dobra, prowadź do tej bazy, Kacper, bo on tutaj wszystko pokradł.
Dobra, chodź.
To lecimy. Tak, bo ogólnie to Kacper to jest ten Kacper, taki sławny Kacper. Nie powiem dlaczego sławny, ale kto wie, ten wie.
Także jeśli...
Dobra, patrz.
Tak. Jeśli kojarzycie jakiś Kacprów takich na YouTubie, to tak, to jest ten. Prawda? Tak czy nie?
No, ale tutaj nie zajmujemy się tym, tylko bazią.
Właśnie. Ja cię fejmię, wiesz, o co chodzi. Żeby ludzie wiedzieli, że to nie jest takie byle kto, tylko ej.
Drewienko też zbieramy po tutaj.
No zbieram, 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 bo te bursztyny na lepszą siekierkę potrzebujemy.
No.
A przecież jeszcze bazę będziemy dobudowywać.
No właśnie, też zapomniałem, ale...
A, no ktoś mnie spałkował na tesie. Mówiłem, żeby pójść na inny kanał, tak to już by nam wbijali tutaj i głowę zawracali. To jest ta twoja baza?
To jest mój klocuszek były.
A to kto ją zabrał?
No wiesz.
Nie możemy w niej mieszkać?
Nie, ale my byśmy mieszkali.
A kto? Ale ją przejęli całą, że już tam ktoś inny mieszka?
To wzięli totem na górze jakimś cudem.
Aha, dobra.
Umie skakać stąd, co nie?
Okej, dobra, Kacper. Słucham? No, spora, fajna, fajna. I ile C4 zużyli?
5.
I opłacało im się, czy nie? Jak myślisz?
No kurtka tam szara była, kamienia, takie pierdoły.
Okej, dobra. To troszkę drewna sobie pozbierajmy teraz. I to ja, Kacper, teraz wrócimy do bazy, będę... Papa, wywaliło mnie. No, Kacperek, jestem. Halo, Kacper.
Tak?
No, dobra, już, na chillku, tak? Tak czy nie?
No.
Nie no, nie ma co się denerwować.
Ale żelazo nam a ty nagrywasz?
Tak, tak. Jak wypytuję.
W końcu.
Tak czy tak? W końcu. Tak czy tak? Nie, na chillku. Te cięcia to nadają uroku temu wszystkiemu. Ja ci mówię, Kacper. Nie no, niemożliwe, że miałem staka żelaza. Naprawdę.
No 178.
Skąd wiesz?
No popamiętam ile było.
No nie ma w skrzynkach?
Rozbudowujemy bazę, czy jest taki mur?
Tak, rozbudujemy bazę. Ja mam młotek, daj mi trochę kamienia, trochę betonu, to zaraz zrobimy. Tylko projekt musisz mi powiedzieć, jak to robimy. Tak już dzisiaj tak mówiłem, na chillku po prostu bawimy się troszeczkę. Żeby sobie odpocząć, troszeczkę tak sobie pograć. Jak Kacper, co my dzisiaj robimy?
Mam deski. A tutaj robimy dach? Na tutaj w tych przejściach, tu?
To tak, chociaż... Można... Nie trzeba chyba tutaj na razie.
Czy górę robimy?
Do góry chcesz się budować?
No.
Okej, to zrobimy drugie piętro.
Tylko metal <laughs> potrzebujemy.
Aha. Dobra, no to tak czy tak wyjdzie, okej. Kwestia tego, że właśnie teraz sobie gramy, bo sobie...
Już wiem, jak to możemy zrobić.
No. Bo sobie odpoczywamy przed wipe'em po prostu. Bo nie ma sensu teraz się bardzo spinać o grę, żeby, wiesz, przepalić się przed samą grą, co nie?
O taką można wejść.
A i tak będziemy wskakiwać do góry. To daj mi trochę, daj mi trochę desek.
To, ale później... To tutaj trzeba chyba wziąć tu zabudować.
Daj, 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 daj deski. Ja mam pomysł, daj deski. To zrobimy.
Już.
Okej. I ten trochę kamienia też mi możesz dać.
A to w środku jest.
Podzielimy się.
Poczekaj, wezmę.
Okej, spokojnie.
Oj, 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 oj. I tu zrobimy dach, wiesz co? Bo to będzie taka podłoga, wiesz. Jako drugie piętro. Aha, okej, jest. Dobra, to ja robię tutaj taki daszek, bo to będzie podłoga na górnym piętrze. Czyli tutaj jednak trzeba mieć, wiesz, sufit. Wiesz, o co chodzi.
A nie, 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 nie. To zróbmy tutaj taką wieżę.
Dobrze będzie.
Taką wieżę, a to będzie mur.
Ale nie, ale wieżę też zrobimy, ale żeby góra była szersza niż podstawa po prostu.
Czy nie? O.
Tylko na mało nam to starczy, wiesz? Nie za wiele tutaj postawimy tego wszystkiego. Masz więcej desek?
Mam.
No to ty dokończ, a daj mi kamień. Daj, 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 daj. Daj, Kacper, daj, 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 daj.
Magiczne słowo, a nie.
Proszę. No i chłopak 8 lat uczy mnie kultury, no. Coś musi, nie? <laughs> Nie no, śmieję się przecież. Okna będzie trzeba zrobić. Z tej strony okien nie będzie trzeba.
To nie jest śmieszne, to tragedia.
<laughs> Ej, nieprawda, bez przesady, Kacper. Stawiasz mnie w strasznie negatywnym świetle. Nie powinieneś.
Oj.
Nie, nie wolno tak.
W końcu ktoś musi.
Ktoś musi. Już wystarczająco byłem w negatywnym świetle stawiany. Także wystarczy. Tutaj zrobimy z desek, bo tutaj będą okienka. Jak to widzisz? Tutaj można to jeszcze podciągnąć, w gruncie rzeczy tutaj.
Ja bym to zrobił tak.
Ale słuchaj, a tu na całą długość robimy okna, czy takie małe będą okienka, na przykład co 3 bloki?
Już, poczekaj. Co trzy, poczekaj, to zrobię tak, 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 tak.
Ale okno na dwa szerokości. Ale na rogach właśnie chciałem okna, ale dobra, niech będzie. Już ja je też zrobię.
Na rogach.
Nie chcesz na rogach?
O.
Okej, to tu będzie okna na Nie, tu.
Ładnie. I tutaj deski, to okna będą. To będą okna.
Daj tutaj ścianę. Nie, daj tu ścianę, bo to okno będzie bez sensu. Naprawdę. Zaufaj mi.
4 okna.
Ale... Dobra, niech będzie, żeby było...
To będzie duży widok na to.
A, bo chcesz symetrycznie, tak? Po prostu.
No, można powiedzieć.
Okej, no, symetria czasem. Nie, grałeś w Minecrafta? Grałeś na pewno. Bo to jest gra twojego pokolenia, mojego zresztą też.
No.
Także... Ale bardziej twojego. <laughs> To... Tam właśnie strasznie denerwowało mnie, jak było niesymetryczne coś. Tak mnie... Naprawdę. No jeju! Cześć, nie przeszkadza może w odcinku? Także tak, słuchajcie, bo Tajga z przyszłości, w sensie Tajga z po nagrania tego odcinka, bo my teraz jesteśmy w środku, także taki mamy, wiecie, stop klatka, nie? To tak w filmach zdarza się, w Cusco tak było, ale mniejsza, dobra, żeby się nie rozgadywać, bo to nie jest część odcinka, którą planowałem, więc słuchajcie, z racji tego, że ten odcinek był bardzo, bardzo, bardzo pocięty, co wynikało z tego, że cały czas sukcesywnie wywalało mnie z TeamSpeaka, no nie, tfu, z gry, to mam dla was coś mega fajnego, co powstało w sumie dzięki temu właśnie, że mnie tak wywalało. Chodzi o to, że Kacperek sukcesywnie, za każdym razem, gdy byłem w menu, śmiał się ze mnie, poniżał mnie i rzucał takie punche, jakie widzieliście u Majnia Szczura, gdzie Kacperek na TS-ie jechał wszystkich. Także słuchajcie, jeśli macie ochotę zobaczyć wszystkie te fragmenty, w których Kacperek mnie tam dojeżdżał, właśnie jak na tym TS-ie, troll na TS-ie, jak ktoś nie widział, na pewno ktoś widział, bo każdy widział trolle Kacperka na TS-ie. Więc to jest w bardzo podobnym klimacie, żeby nie powiedzieć identyczny. Ja jestem jeszcze w stanie pozbierać troszeczkę tych tekstów, żeby to było troszeczkę dłuższe, więc słuchajcie, musicie mi powiedzieć, jak się na to zapatrujecie. Więc jeśli będzie tutaj masa lajków, napiszcie w komentarzu, tak, chcemy, chcemy, to ja to zrobię. Ale okej, bo to jest top klatka, to nie wolno przedłużyć, także wracam do filmu, hej! Okej, gramy <laughs> znowu. A poczekaj, nie, nie gramy.
Okej.
Czekaj, niech się ustabilizujemy. Dobra, gramy znowu. Coś się zmieniło od tego czasu, Kacper? W bazie? Jednostrzałowcu?
Zmienił się dach. Będzie drugie piętro. To drugie piętro będzie bardziej takie patrolowe na typowych szajbusów albo takich graczy, których zabić można i jest dobrze w luj.
Albo innych tego typu. No.
Idziemy.
Dobrze wluj. Ej, Kacper, a niepotrzebnie tutaj zniszczyłeś, wiesz? Bo tak to po prostu możemy tak wskakiwać do góry. Zrób tutaj takie coś. Daj jedną deseczkę.
No dobra, ale jak ktoś się tutaj wejdzie.
No jak chcesz inaczej do góry wchodzić? Musisz jeszcze jedną deskę postawić, bo ja nie mam materiału, wiesz?
Po tej wyprawie pójdziemy po tej, jak teraz wyjdziemy po żelazo.
Dobra. To chodź na bambiki.
Chodźmy tam.
Ale do góry idziemy, tak? Czy w którą stronę?
Nie, tutaj, bo tam jest RLS.
No tak, no dobrze idziemy, dobrze, dobrze. O to chodziło. To idź.
Autem by było lepiej.
No tam by było, a tu jest więcej bambików. Trzecia osoba, Kacper, pamiętajmy.
Pamiętajmy.
A nie mam strzału. Mogę, mogę, mogę. Mogę, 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 mogę. Mogę.
Proszę, muszę uczyć kultury.
Dzięki. Proszę. Dzięki. O Jesus.
I'm you give. Strzały.
<laughs> Arrows. Wiesz, o co chodzi, English, te sprawy. Widzisz, teraz ja cię trochę pouczę.
Łupiemy.
No, kopię, kopię. No i gdzie masz tych bambików? Kacper mówi, spoko, Tajguś, spoko, tutaj będzie masa bambików. Dobra, jest bambik faktycznie.
Gdzie?
Prosto, biegnij za mną, to zobaczysz. Wiesz, trzeba go docisnąć. Chłopaka przyciśniemy, to nie będzie wiedział, o co chodzi. Tylko wiesz, żeby się nie wystraszył też. Także wiesz, bez szarży, tak. Na chillku, wiesz, o co chodzi.
No.
A przez siebie tak mi to na chillku wchodzi w słownik. Dobra, on jeszcze się nie spodziewa, on jeszcze nie wie. Zmieniam osobę? Dobra, zmieniłem. Dobra, spojrzał się na mnie, ucieka. No co za cwelek.
Nie dziś.
No, <laughs> nie dziś. O, umieram. Dobra, daj. On nie ma butów, nie? Także skrócę do niego dystans i po prostu się bijemy. Dobra, dostał już. Ja też dostałem. Kacper! Dostał? Dobra, weź go przejmij.
Chłopak w szoku. Ej, bo ci tam rzuca. Żeby się... Nie, dobra, nie trafił, to już jest koniec. <laughs> Chłopak się przecenił. Ciśnij go tam, ciśnij, ciśnij, śmiało.
Zakuty.
Dołu, nice! Kacper, czekaj, to znaczy drop.
O, ładne itemki, elo.
<laughs> Ale no i krótko. Dobra, mamy bursztyn już. Przynajmniej tyle. Ja włączam trzecią osobę.
Czekaj. Włączaj mi to tam.
<laughs> To tam... Tobie to tam luźno, ale tutaj innym już nie bardzo. I akurat to obchodzi. Zresztą zbieraj wszystko, Kacper. Wszystko się przyda. Znowu będzie, że nie nagrywam trzeciej osoby.
Tylko jestem akurat Polak, nie cebulako.
Ej, to znowu ktoś tu jest. Czemu nie jesteś cebulą, Kacper? Oj, dostał ładnie. Jest, ale to jest męczące zmienianie tych trybów. Bo non stop strzelam i muszę przemieniać tę kamerkę. Ale nadal, czemu, Kacper, nie jesteś cebulą? Co? No, mów mi prędko.
No tutaj, zabij.
Dobra, no zabijemy, ale proszę mi odpowiedzieć na pytania. Bo jest bardzo...
Już.
Co, nie możesz się skupić na dwóch czynnościach naraz?
To.
Ta, <laughs> da. Nie, ale on nic nie ma, Kacper, on jest nagi. Dobra, jedź go w sumie. W sumie ciśnij tam go. Niech pole Bambi... O, dobrze, kolejny kill.
No, 140 drewna, nic nie ma.
<laughs> Dobra, no jeju. Każdy może się pomylić.
A mówię, żeby się starszych słuchać. Masz strzały?
Mam 10.
To daj, bo ja tu zabijam.
Masz 5, więcej nie dostaniesz.
No jedno mam.
Hello, my friend.
No 5. Hello, hello.
Zabij.
Papież. To cwel jesteście, ja nic nie miałem, śmiecie psy. Psy.
<laughs>
Dobra.
Zera.
Idziemy.
Zera, no i krótko.
Co za cwele.
No jeju, no Jezus, zrespisz się, po co się denerwujesz? No i tyle.
Chodź.
No i widzisz? No i cię zbeształ, Kacper. Widzisz, krótko z tobą, bo go zabiłeś. Widzisz, jak to jest, jak jest się niemiłym? A? Potem tak się kończy.
To jest odmiana Polak Rage.
<laughs> Polak Rage, to jakie są Polaki?
Cebulaki.
A, <laughs> znaczy tak, czy jest Polak cebula, Polak Rage, czy coś jeszcze jest?
Polak bieda.
<laughs> Polak bieda. A ty jakim jesteś, Kacper? No, słucham. No, no.
Polak, który uczy starszych.
Ej, nie dodawaj sobie też za dużo.
No ale IQ mamy inne.
No i mamy inne, no ja mam wyższe, tak?
Nie zabijać go. No. Dobra, poczekaj.
Słucham?
Nieważne, bo byś się obraził jeszcze twoich kolegów.
Nie, dawaj, dawaj, Kacper. Zaraz cię zripostuję, dawaj, dawaj, mów.
Chcesz tego?
No chcę.
Masz strzały?
Mam, ale nie dam ci.
No.
A jest ciemno, jeju.
Czekaj, ile ja mam? 5.
No ja mam 5. Ale tu nikogo już nie ma, Kacper.
No weź te cierpliwości, Polaku.
Polaku. A czemu, Kacper, nie jesteś Polakiem cebulą?
Drewno. Drewno.
No, słucham, czemu nie jesteś cebulą?
Bo mam hajs. <laughs>
<laughs> Cwany, bo mu rodzice dają.
Poczekaj.
Mhm. No i co ty, co powiesz na te zarzuty?
To chyba dobrze, że dużo.
Co dużo?
Mam bursztynów.
A.
Bo mam teraz 5, 2.
Za bursztyny z drewna baluj. Wiem, o co chodzi. Nie, nie ma tutaj już żadnych takich ludzików.
Dobra, chodźmy, po zimno się robi.
No dobra, wracajmy. I coś jeszcze nam zostało do robienia w tym odcinku?
Bazę dokończyć i dach zrobić.
Bazę dokończy? Dobra, dokończymy bazę. Okej.
To jest na początku taki wstęp do tej serii, jak to można powiedzieć.
A tutaj niedużo będziemy grać przecież, Kacper, bo zaraz wipe jest.
No,
Właśnie, i miałem zapytać, czy jeśli macie ochotę zobaczyć, jak coś tam chłopaki się bawią i rajdują na serwerze razy 100, czy coś tam nie wbić sobie i wiecie, porajdować jakieś baski tam, wiecie, milion C4 i tak dalej, i tak dalej.
za 5 dni.
Bo tam na spokojnie raczej to problemu nie robi, a w gruncie rzeczy może być jakiś fajny rajd. To też dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Tak, Kacper, tak?
Mhm.
I w ogóle jak tam Kacper się wam podoba? Przypadł wam do gustu?
Pyka, py.
Tak, nie? Pikapi, no nie jeju. To trzeba łapki prosić. Dajcie łapki. Pikapi, pikapi. No kurwa, no kto by nie dał łapki? No serio.
Polak cebulak.
Polak, a, czyli Polaki, czy kto nie da łapki, to jest Polak cebula, nie?
No.
To weź mi Kacper jakoś fajnie łapki poprosi osoby. Tak wiesz, żeby dali.
Pyka, py, proszę tu. Pyka, py.
<laughs>
XD.
XDDD kappa. Czy to miał zachęcić, tak?
Motywacja dla Polaków.
<laughs> Motywacja dla Polaków. A i wiesz co, Kacper? Brzmisz mi jak taki Rusek, mój dobry znajomy z TeamSpeaka Rusek. On też mówi zawsze, o, Polaki. Ale przesympatyczny koleś, naprawdę. Ostatnio właśnie go nie spotykam, ale mega mądry człowiek. Także jeśli ktoś wie, o kim mówię, to wie, że mam rację. To są te TeamSpeakowe znajomości.
Och.
To co, Kacper, częściej widujemy się na odcinkach? Właśnie, ludzie muszą wiedzieć, czy, że ej, bierzmy Kacperka, czy powiedzą nie, nie chcemy go, bo młody jest cwaniak. <laughs> Daj mi trochę drewna. Ej, ej.
A to dokończ dach. Polaku kozaku.
Dokończę, dokończę. Polaku kozaku. <laughs> Czy jestem Polak kozak? Czemu jestem Polak kozak?
Bo masz za duże ego. Bu.
Uuu, <laughs> nie.
Dobra, buduj.
<laughs> Dobra, buduj.
Bo budowniczy. No dawaj.
Czekaj. No już, tylko żebym dobrze postawił.
O tu.
Łe!
Czaj, ale mnie męczy gardło. Jezus.
Jesus Christ.
A źle postawiłem. Polak kozak. Nie. Jezus. A mi wstydu robi chłopak. Masakra, totalnie. Ej, daj mi trochę kamienia, bo ja tutaj dachu nie mogę stawiać, bo nie ma ścian. A chyba, że od tej zacznę, okej.
Polaku.
No, Polaku, Polaku, Polaku.
Ulok.
Żebym ja cię tutaj jakoś nie podsumował, Kacper. Ja się muszę pilnować. Zaraz mi powiedzą, że dzieci wyzywam.
Powodzenia życzę.
No sprawa by wyglądała tak, żeby mnie zgasił chłopak. I śmialiby się ze mnie. A nie, nie dałbym się, Kacper, krótko by było. Żebyś sobie nie myślał, że to tak łatwo jest.
Tak.
Ja ci daję fory, wiesz, o co chodzi.
Mhm. Na jemie bym ci nie nadał.
<laughs> Umarłbym? Byłeś na IEM-ie, Kacper? Byłeś.
Byłem, mam nawet wirtus.
A ja...
Mam autograf od takiego fajnego streamera.
Kogo masz? No telefon, słuchajcie, rozmowy dla beki. Halo. Dobra, to pozdrów wszystkich. No no <laughs> no pozdrowił. No i tyle, nie? Grunt to kultura. To jaki to był Polak, Kacper?
Polak Cebulak, Polak Nerwus i Polak Rage.
<laughs> O kurde, dobra.
Rzadka odmiana Polaka Rage'a.
To jest Polak Counter Strike.
Taki Polak bunt.
Nie, to jest Polak Counter Strike. Takie są Polaki grające Counter Strike.
Counter Strike to by mówił, że jesteś cheaterem.
<laughs> Jesteś cheaterem. Ale okej, Kacper, no chyba chodzisz na hangary. Chodź, chodź.
Ostatni spacerek. Poczekaj, Tajguś, bo ja butów nie mam. Bo ja adidasy.
A co, no, co, przewieje ci po stopach i chory będziesz, nie?
I pójdę boso.
Pójdę boso. Pójdę, dalej nie śpiewam. Oj, biegnie ktoś! Dawaj, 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 dawaj. Długa Kacper, za nim. Chłopak jest w szoku, nie wie, co się dzieje. Nas jest dwójka. Musimy go strzelić. Mam 5 strzał, ty też masz 5 strzał.
Dwóch jest.
Dobra, mamy 10 strzał łącznie. Trzeba ich dojechać, ja biegnę z prawej. Jest, dobra, mam go.
A nie, nie, tych nie bijemy.
Czemu?
To mój taki znajomy drosiaki. Gdzie jesteś?
No jak on do mnie serię odpalił? No nie bijemy się pewnie, nie? Wziął serię, strzelił. Mam 3 strzały, także trochę słabo. Dawaj, daj.
Nie chciałem się z nim bić.
Ale cię podsumował. Dobra, koledzy!
Ale ja się nie chciałem z nim bić.
Możemy się dogadać.
A co mi wypadło w ogóle?
Spierdala, o ty psie!
A, dzida mi wypadło.
Dobra, pizda zamknij.
No i gonią mnie, dobra, wracam, fistaszek.
Tak, możemy skończyć odcinek marnie.
Marnie, <laughs> Vanitas. Dobra, to...
Znaczy, ten odcinek udał się dzisiaj.
Mówisz, że się udał?
Wybudowaliśmy ten obszar, można powiedzieć. Mamy jakąś bazę.
Okej, Kacper. Co, jakiś żarcik na koniec? Rzucasz czymś pozytywnym?
Tak.
Dawaj.
To takie suche będzie.
Okej. Tak, żeby ludzie powiedzieli więcej Kacperka.
Jaki jest ulubiony dezodorant trzynastolatek?
No.
Gaz do dech.
<laughs> To jest dobre. Stoję nam pod domem. Okej, dobrze, także cóż, dziękuję wam.
O, zawsze będą suchary pod koniec.
Dobra, jak masz jakieś dobre suchary, to będziesz przygotował.
Ej, ktoś jest pod drzwiami.
No mówiłem. Dobra, także cześć, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Byłem Tajga, to był? To był
Kacper, Włodzimierz.
Włodzimierz. Ryja tam zamknij przed tym domem!
Bydlaku!
Po co się udzielasz? Wprasza się. Dobra, także cześć, do usłyszenia.
Elo.